Cześć, jestem VanDal i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj jest ze mną Blanusia.
Ze mną Blanka.
A dzisiaj na naszym kanale kolejny challenge i kolejny challenge z basenem. Wskocz do basenu z tym, co trzymasz w rękach challenge. Czyli na przykład trzymam sobie na rękach Blankę i Blanka mówi: wskocz do basenu z tym, co trzymasz w rękach challenge, i muszę wskoczyć z nią do basenu. Przypominam wam jeszcze o naszym zakładzie. Tutaj macie mojego Instagrama, jeśli będzie tam sto tysięcy do końca lipca, no to golimy się na łyso. Napiszcie w komentarzu basen, basenik albo coś takiego, a postaramy się przypiąć wam serducho. Blania, ile byś łapek chciała pod tym filmem, żeby był następny odcinek z basenem?
trzydzieści dwa tysiące.
Dobra, nie ma szans, zostawcie piętnaście i będzie super. No dobra, chyba wszystko wam powiedzieliśmy, więc teraz standardowo, jak zawsze, przechodzimy sobie do papier, kamień, nożyce. Dobra, Blanka, chcesz do jednego, do trzech, czy jak chcesz? Do trzech chyba najlepiej, jak zawsze, nie?
Do trzech.
Ale wiesz, że dzisiaj wygrywam ja.
Trzy, cztery.
Trzy, cztery, jeden, zero, VanDal zawsze wygrywa, pamiętaj. Trzy, cztery.
Trzy, cztery.
Kurde, jeden, jeden! Skubana.
Trzy, cztery.
Cztery. Czy jeszcze raz. Trzy, cztery. A, dwa, jeden. Łatwiutko wracam do formy. Trzy, cztery.
Trzy, cztery.
A, mówiłem! Mówiłem! Tak jak mówiłem, VanDal zawsze wygrywa. Wracamy do formy. Blania, co powiesz? Co powiesz o swojej przegranej? Dawno nie przegrałaś, co? No, ale musiałaś się to w końcu zmienić. Dobra, słuchajcie, minęło jakieś dwadzieścia minut od naszej gry. Powiedziałem Blance, że a w sumie może dogramy coś dzisiaj, może jutro mamy dużo czasu. Ja idę sobie pograć. Zobaczymy, gdzie ona jest. Nie wiem, czy jest w domu, czy gdzie. Ja poszedłem po prostu na górę. Może ją tu gdzieś zaraz zobaczymy. Trzymajcie kciuki, mam nadzieję, że no fajnie jakby wskoczyła z czymś fajnym, nie? Jak zawsze. Tutaj jest taka szybka i przez nią mogę widzieć, czy na przykład Blanka jest na trampolinie, czy na boisku, czy gdzieś, ale nie widzę jej. Mój telefon, nie. Skocz do basenu z tym, co trzymasz w rękach challenge. Skocz do basenu! Skocz do basenu! Wiem, że dużo z was chciałoby rozpocząć swoją przygodę na YouTubie. Możecie już teraz rozpocząć tą przygodę z Filmorą dziewięć. Jest to oprogramowanie do montażu filmów na Windowsa oraz na Maca. Jest też apka mobilna, która nazywa się Filmora Go. Ten program posiada ogrom efektów i przejść, które są bardzo łatwe w użyciu. Nie miałem okazji korzystać wcześniej z tego programu, ale po zaledwie kilku minutach byłem w stanie już go ogarniać. Nadanie profesjonalnych przejść jest mega proste, dosłownie kilka kliknięć i mamy to. Mało tego, jest wiele więcej efektów, które możecie pobierać na Film Stocks i one są aktualizowane w sumie co tydzień, więc macie tam same nowości. Więc nie ma na co czekać, jeżeli chcesz się zabawić i pobawić się w youtubera, pomontować, no to nie ma na co czekać, tak jak już mówiłem, Filmorę macie w opisie, pobierajcie, bo jest nielimitowana wersja próbna, także ona tylko czeka na was. Pobierajcie, polecam i wracamy do filmu. O nie! Um, ja pierdzielę!
Ja się w ogóle przestraszyłam.
Ej, ale ja...
A ja w ogóle nie ogarnąłem, nie? Ja tak patrzę, czy tutaj, czy może na tarasie nie ma, patrzę, tutaj stół pusty, mówię jakoś dziwnie. A ta se za kwiatkami w ogóle siedzi. I gdyby, szczerze, mógłbym cię ominąć, gdyby nie taka... Ten kolor twojej koszulki, który się mocno odznacza. Jeszcze jak wychodziłem z, z kotłowni, no nie, to jeszcze mi powiadomienie przyszło. I sobie pomyślałem, o nie, jak już jesteś na tarasie, to jestem spalony i pewnie wyrzucisz wszystko z rąk.
A ja tego nie słyszałam.
Całe szczęście, że telefon miałeś o wazon oparty, a nie trzymasz go w rękach.
Mhm.
Skakujesz blaneczką. Telefon by nic nie zrobił z wodą, a lód może trochę nabrudzić. Ale wiesz, jak wskoczysz, to od razu bierz w górę tego loda, bo mama będzie zła. Dobra, wskakuj do tego basenu, a nie jesz tego loda. Nie wchódź po, stół, po stopie, tylko wskakuj od razu cała.
Ale zimno.
No i co z tego, że zimna?
Mm.
A lód jaki jest ciepły?
Mamy ręczniki?
Mamy ręczniki.
Mamy.
Trzy, dwa, jeden, skok! O! No nie, nawet loda nie zanurzyłaś. Ale masz okulary mokre.
O nie, zapomniałam zdjąć okularów.
Straciłaś... Straciłaś wzrok na jedno oko?
Aha.
Ha.
Zimno lodowato.
Zimno lodowato?
To, że sikam. <laughs>
O, nie jest dobrze, Blanka. Nie jest dobrze. Słuchaj, mam plan.
Mhm.
Dam ci kamerę, ale musisz wykorzystać jakby swoją rundę i swoją kolej, że zgadamy się jakby. Ja podejdę do mamy, złapię szybko mamę. Powiem ci, powiem ci, krokodyl to będzie hasło. Ty zaczniesz nagrywać i złapię, złapię mamę. I ty powiedz wtedy, wskocz do basenu z, z tym, co trzymasz w rękach i skoczysz z mamą.
Nie, nie powiedz komar, bo to jest bardziej wiarygodne.
Dobra, komar, hasło komar. Dziś wchodzisz w to. Dobra. Dobra. Umowa to umowa. To będzie dobre. Tak jak gadaliśmy wcześniej, zasadzka na mamę jest robiona. Co robisz?
Sprzątam Blance pokój.
Komar.
Co? Komu?
Skocz do basenu to, co trzymasz w ręk- z tym, co trzymasz w rękach.
Nie!
Chodź, mamusiu.
Tak. Naj,
Nie, no ja mam...
Skakujemy razem.
najśmieszniejsze jest to,
Mikołaj!
Skakujemy razem.
Nie.
Trzymam cię w rękach.
najśmieszniejsze jest to, że mama ma nowe brewki. Dzisiaj sobie zrobiła.
Chodź, chodź, no trzymałem cię, mamo, muszę z tobą sko- ale muszę z tobą wskoczyć do basenu, bo cię trzymałem.
Ale to jest... Ja miałam nie brać udziału.
To była operacja komar.
Ale to nieładnie jest.
Operacja komar. Operacja komar się udała.
Ale... Ja... Mikołaj!
Ale, ale,
Mamo! Operacja komar!
Nieładne zachowanie z waszej strony.
ale, ale,
Au! Ale nie ma ale, ale jest tylko jedna.
ale,
No już szalałeś, ja nie chcę się kąpać.
No chodź.
ale swo- jedną swoją rundę
Chodź.
Chodź, mamusiu.
Eee, oddajesz. Znaczy ginie jedna runda. Bo ja oddałam.
Tak jak widzieliście, widzowie, udało nam się.
To jest nieładnie.
Operacja Komar.
Ale to, co trzymasz, a nie to, co dotykasz. Bo mnie denerwuje.
To co trzymam, a ja cię trzymałem tak!
Nieprawda.
Trzymałem cię!
Tak.
Operacja Komar zakończona sukcesem.
To jest nagrane, mamo.
Ej, weź, nie, no jaja sobie robię.
No chodź. No chodź, mamo. A muszę z tobą skoczyć, więc we dwoje musimy tu wejść.
Nie, ja nie wchodzę.
No chodź!
To ty wejdź i ja wejdę.
Nie, ty pierwsza. Bo wtedy ty nie uciekniesz.
Nie, ty.
Ty pierwsza, ty pierwsza.
Bo wtedy ty nie uciekniesz.
Nie, bo to... Idź pierwsza, idź pierwsza!
<laughs> Nie.
Bo cię wezmę i sam cię wrzucę.
Tak, nie masz na tyle siły.
To brzmiało jak wyzwanie.
Nie, Mikołaj, nie! Nie, ja wejdę, ja wejdę! Już, dobra, ja wejdę! Mikołaj, wejdę! Nie!
<laughs> Ja muszę, ja muszę wskoczyć! Ja muszę wskoczyć teraz!
Zabiję cię!
O!
Mikołaj, odejdź ode mnie! Nie odzywaj się do mnie ani słowem.
O!
Ty tak samo nie odzywaj się do mnie.
<laughs>
Akcja Komar zakończona sukcesem.
Macie karę.
Ej, ale to nie moja wina. Ja tylko to nagrywam.
Karę macie.
Oj, Blania, łatwiutko. Do, dobry plan miałem, co?
Eee.
Nie.
Dobry plan miałem.
Nie odzywajcie się.
Mama, wiesz, że cię kochamy.
Nie odzywaj się do mnie nawet słowem. Nie rozmawiam z wami.
No i co, mamusia się na ciebie obraziła.
Na ciebie tak samo.
No dobra, ale ja ją wrzuciłem, a ty tylko nagrywałaś i na ciebie tak samo jest obrażona. Tro można powiedzieć, że to była akcja Komar zakończona sukcesem, ale jeszcze troszkę cię wkopałem, bo tam ja to wiesz, ja to sobie siedzę na górze, gram, montuję, live'y robię, a ty z mamą cały czas siedzisz, więc ja zejdę pewnie za cztery godziny czy coś i mama już nie będzie na mnie zła, a ty musisz z mamą cały czas przebywać. Jak się czujesz, mamo? Co? Jak się czujesz?
No jak? Źle.
Zimno.
Mamo, wiesz, że cię kocham.
Zostaw mnie, no nie wskakujesz do basenu. Wariaty.
Weźcie tak do miniaturki słodko się przytulałyście. Blanka, wskocz do basenu z tym, co trzymasz.
Nie!
Moja kolej była! <laughs> Moja kolej była!
Nie!
Wskakujecie! Wskakujecie! Ale was porobiłem.
Nie!
Tak, musicie skoczyć teraz obydwie znowu. Teraz będziesz mnie nienawidzić podwójnie pewnie, ale co z tego. Musicie skoczyć we dwie! Kto uważa, że jestem... Ojejku, jak ja wyglądam. Kto uważa, że jestem kozakiem, niech napisze w komentarzu. To było piękne, gościu, to było piękne. No, no niestety, mamusiu, musicie wskoczyć we dwie, no. Mo no mogłyście się nie przytulać, Blania.
Nie, ja nie wskakuję. No ale chyba powiedziałeś do miniaturki zdjęcie, co nie?
No ale to był prank. Ale teraz Blanka musi wskoczyć z tym, co trzymała w rękach, a trzymała ciebie. Więc powiedzmy, że możesz ty z nią na rękach wskoczyć, bo odwrotnie by to dziwnie wyglądało. To ty wskocz, mamo, z Blanką na rękach. Daj, ja ci wezmę koc.
Nie wskakuję z Blanką na rękach, bo...
Ja ci wezmę koc.
To nie jest pan, to jest ręcz.
Znaczy ręcznik, sorry.
To... Czekaj.
No, dobra, miało być skocz z tym, co trzymasz, ale...
No dawaj, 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 szybko, bo mi zimno.
Ale niech, niech będzie tak, że pojedynczo wskakują. O!
A teraz wojna, musicie się chlapać.
Nie!
<laughs> Żartowałem.
No!
Mamo, jak skomentujesz to?
Ale
Miałaś nie brać udziału, a wpadłaś najwięcej razy.
Nie miałam brać. Tak, ja miałam sprzątać, a nie.
Haha, Blanka, co powiesz?
zimno.
Blanka, odegramy się na Mikołaju.
Bo ja... Jak?
Zobacz.
Kazałaś mi włączyć kamerę i co?
No idziemy szukać czegoś, co by wskoczył z tym czymś.
No dobra.
Mam.
Co? AirPodsy?
No, teraz zrobimy mu pranka, ale jak mu to? Powiem mu, Mikołaj, trzymaj. No coś wymyślimy, chodź. To to zobaczył, co to jest, bo nie mogę tego otworzyć.
Znaleźliśmy gdzieś.
Mhm.
W szafkach.
Co wy kombinujecie?
Nic.
Specjalnie trzymam telefon tak położony, a nie trzymam go w rękach.
Weź mi to.
Co?
Otworzę i zamknij oczka. Mam dla ciebie niespodziankę.
Nie, to będzie coś mojego.
Nie dam.
To będzie coś mojego.
Nie jestem taka jak ty. Zamykaj oczy.
Dobra, ale jak to będzie coś mojego, to cię normalnie, mamo...
Zamykaj oczy.
No zamknąłem!
To jest dla ciebie prezent.
Wrzuć to, co ci masz y, z sobą w rękach do basenu.
<laughs> No co?
AirPodsy.
No żarty sobie robicie.
No a ty ze mnie? Ja
AirPods?
No dobra, ale ty tylko do basenu skoczyłaś, a nie wrzucałem cię z czym, ze słuchawkami wartymi siedemset złotych.
też miałam sprzątać. A co mnie to obchodzi?
No to, że ja, no to ty jesteś w tym momencie, ty w tym momencie jesteś chamska, mamo.
Ty robisz... Teraz te, zawsze ty takie pranki super robisz, a my to wiesz na sobie.
No ale ty jesteś chamska w tym momencie, skoro każesz mi z moimi AirPodsami za siedemset złotych wskoczyć.
Skakuj, nie marudź.
Ja się w to nie wtrącam.
Skakuj, nie marudź.
No, słuchawki za siedemset złotych już skakuję do basenu.
Tak.
Już bym wolał sprzedać i ci dać.
Tak? Ale wskoczysz.
Nie, nie.
<laughs> Na to samo wychodzi, jakbyś sprzedał.
No mamo! No! Patrzcie, normalne, legitne AirPodsy, widzowie. Normalne AirPodsy.
Dobra, czego się produkujesz? Skakuj.
Ty, ty jesteś, mama, nie wiem, jakaś niepoważna.
Skakuj! Ty też byłeś niepoważny.
Albo to sama wrzucę.
No to chyba nie zabierzesz mi tego nawet.
O, mama, trzymaj kamerę, bo mnie ręce.
Boże, dobra. Ja nie mam wrzucić, ja mam z tym wskoczyć, co najlepsze.
Wrzucić, a nie wrzucić.
Wskoczyć mam!
No, wskoczyć.
Ja pier...
Dajesz, pokaż.
Masz te AirPodsy w dłoni, masz.
Pokaż. Pokaż. Tu słońce, pokaż, bo nie widzimy.
No mam AirPodsy, no słuchawka nawet tu jest, no mamo, bo... No nie wrzucaj mnie! Aaaa! Nie! Nie! Do tego się już nadają.
Zobaczcie, co on zrobił.
Do tego się nadają. Nie no, bez kitu, no słuchawki za siedemset złotych sobie. Wskoczyć z słuchawkami za siedemset złotych. Co straciłaś na tym, jak je, skoczyłaś dwa razy? Co?
Bardzo dobrze, zawsze mnie prankowałeś i wygrywałeś, a teraz my z Blanką wygrałyśmy.
Co? Ale co straciłaś? Nic, nic nie straciłaś.
Uuu!
Nic, nic nie straciłaś, bo nie, nie miałaś nic w ręku takiego, żeby coś stracić.
Blanka, jesteś najlepsze.
A ja straciłem siedemset złotych i AirPodsy.
No i bardzo dobrze.
No super, nie nagrywam z wami więcej.
Dobra, kochani, ja już trochę ochłonąłem, przepraszam was za moją reakcję, ale no byłem naprawdę mega wkurzony. Do teraz nie mam już chęci i siły w ogóle dalej nagrywać tego odcinka, mam nadzieję, że mi wybaczycie. Widzimy się w następnym, dzięki, że byliście. Trzymajcie się i tymi nieszczęsnymi AirPodsami zakończamy ten odcinek. Trzymajcie się, piona.